Drodzy bracia i siostry, śpiewaliśmy dzisiaj kilkakrotnie jako refren psalmu responsoryjnego słowa: Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. To znaczy, że nasze serca są nieczyste. Na czym polega ta nieczystość naszych serc? Nie tyle, jakby nam się mogło to skojarzyć na grzechach czy myślach nieczystych. Nie. Bo i ta nieczystość, która się wyraża w grzechach nieczystych, pochodzi z innej, dużo głębszej nieczystości, którą zresztą podkreśla też Pismo Święte, mówiąc o duchach nieczystych, nazywając złe duchy duchami nieczystymi. Ta nieczystość najgłębsza ludzkiego serca, czy naszego serca, polega na tym, że nie widzimy w naszym życiu miłości Pana Boga, że nie widzimy, jaki Bóg jest. To jest skutek grzechu pierworodnego. I to sprawia, że nasze serce jest niespokojne, jak mówi święty Augustyn, którego wczoraj cytowałem. Na samym początku swoich wyznań święty Augustyn mówi: stworzyłeś nas, Boże, nakierowanych na siebie, ad te creasti nos, ad te, nie dla Ciebie, nakierowanych na siebie, na Ciebie, nakierowanych na miłość, bo jesteśmy stworzeni na obraz Boga. I niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie, dopóki tej miłości nie znajdzie, tej Bożej miłości. I to ludzkie serce, szukając miłości, gubi się, bo nie znając tej prawdziwej miłości, nie mogąc jej znaleźć w tym świecie, wchodzi w różne ślepe uliczki. Zdaniem świętego Augustyna, wszystkie nasze grzechy popełniamy, szukając miłości na fałszywych drogach. To nasze serce jest właśnie spragnione miłości. Będzie mówił tenże ojciec Kościoła: skieruj Twoją wodę, Twoje pragnienie Twojego serca, skieruj na ogród. Skieruj na ten ogród, którym ostatecznie jest raj, tam gdzie jest Bóg, tam gdzie Bóg chce Cię spotkać. Tam skieruj Twoją wodę, tam skieruj Twoje pragnienie.
A nie do rynsztoka. Nie tam, gdzie są nieczystości. Bo tak się dzieje w tym świecie. Człowiek, szukając miłości właśnie, wchodzi w ślepe uliczki, z których musi się potem ze wstydem wycofywać. Nie tylko ze wstydem, ale i z bólem. Czasami te uliczki są tak ślepe i tak straszne, jak w przypadku Judasza, który, jak wiemy z wczorajszej Ewangelii, poszedł i powiesił się. A dzisiaj widzimy tę nieczystość serca Judasza. Mamy przed sobą Marię, siostrę Łazarza, która jest tak oddana Panu Jezusowi. Czemu jest mu oddana? Bo jak wiemy, gdy Pan Jezus przyszedł do domu Marii i Marty, Marta usługiwała Panu, a Maria siadła u Jego stóp i przysłuchiwała się Jego słowom, wsłuchiwała się w Jezusa. I pamiętamy, jak Marta zła była na Marię i żądała wręcz od Pana Jezusa, żeby Marię skrytykował. Mówi: Panie, powiedz jej, niech ona mi pomoże. Widzisz, że leniuchuje u Twoich stóp. A Pan Jezus odpowiedział Marcie, jak pamiętamy: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele. Właśnie ten niepokój. Troszczysz się i niepokoisz o wiele. Maryja wybrała, gdybyśmy wzięli oryginał grecki, to byśmy przeczytali tam, że wybrała dobrą cząstkę, czy dobrą część. Święty Hieronim, nie wiadomo dlaczego na łacinę przetłumaczył już optimam partem, to znaczy najlepszą cząstkę. Tekst grecki ma tą dobrą część. Dlaczego jest takie ważne, że Maria wybrała dobrą część, której nie będzie pozbawiona, mówi Pan Jezus? Bo to, co wybrała Marta, jest złą częścią. Nie jest gorszą częścią, jest złą częścią, bo tego będzie pozbawiona. Bracia i siostry, my w naszym życiu wszystko to, co zyskamy, co zdobędziemy, wszystko to stracimy. To jest ta gorsza część. Zostanie tylko jedno, kiedy Pan wezwie nas do siebie, abyśmy byli z Nim, tam gdzie On jest. Zostanie tylko jedno. Zostanie nam tylko miłość do Jezusa. Zostaje nam tylko to zakorzenienie w Nim, zakorzenienie w Bogu. Miłość Boga do nas i to, co ta miłość Boga w nas sprawiła, to nam zostanie. Wszystko inne stracimy.
I serce nieczyste właśnie do tych rzeczy tego świata się przywiązuje i w nich widzi oparcie. I ponieważ gdzieś tam głęboko czuje, że to może stracić, jest w nim tyle niepokoju. Pan Jezus mówi, gromadźcie sobie skarby w niebie. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, tam gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje się włamują i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą, ani zło, nikt ci tego nie może zabrać, nikt ci tego nie ukradnie. To, co masz u Pana, u Pana Boga. Myślę, że gdyby ktoś z was przez S M S, czy jakoś, miejmy nadzieję, że macie komórki wyłączone, dowiedział się, że właśnie do jego domu się włamali i go okradli. Jakiś to byłby niepokój. To wszystko, co tu się dzieje w tym kościele, być może dla takiej osoby przestało być ważne. Pośpieszyłaby jak najszybciej, żeby uratować w jakiś sposób to, co się jeszcze da. No właśnie, ten niepokój, który jest związany z tak zwanymi dobrami tego świata. Judasz Iskariota, jak widzimy, był bardzo przywiązany do dóbr tego świata. I w przeciwieństwie do Marii, bo Maria z wdzięczności dla Jezusa, z wdzięczności za Jego przyjaźń, za Jego miłość, za to, że także wskrzesił brata Łazarza, za to, że Jezus uczynił tak wiele dobra dla nich, dała Mu wszystko, co miała najcenniejszego. Ten olejek nardowy, który teraz nie jest taki drogi, ale w tamtych czasach on był niesamowicie drogi, ponieważ olejek nardowy, aby go stworzyć, trzeba pozyskiwać zioła z Indii. One rosną na zboczach Himalajów. I w naszych czasach to nie jest wielki problem, żeby te zioła przywieźć czy do Europy, czy do Izraela. Miesza się te zioła potem z ziołami izraelskimi, ale w tamtych czasach, kiedy to trzeba było transportować przez pustynię na wielbłądach, wśród niebezpieczeństw, to było coś niesamowicie drogocennego. A ona wzięła funt tego olejku i wylała na stopy Jezusa. Judasz, który był przywiązany do pieniądza, dla którego pieniądz i dobra tego świata stanowiły wielką wartość, może nie największą, ale bardzo wielką, patrząc na to, czemu do tego olejku nie sprzedano za trzysta denarów? trzysta denarów to była wielka suma. Wtedy za pracę jednego dnia płacono denara. To była praca dziesięciu miesięcy. Czemu to nie sprzedano tego? Czemu tych pieniędzy potem nie rozdano ubogim?
I ewangelista dodaje, powiedział to nie dlatego, żeby dbał o ubogich, ale ponieważ był złodziejem i mając czos, wykradał, co do niego składano. A więc Judasz nie tylko jest przywiązany do pieniądza, jest także kłamcą, a za kłamstwem ukrywa się zły duch. Co więcej, bibliści podkreślają, że Judasz szedł jeszcze dalej, że on był przekonany, że Pan Jezus jest Mesjaszem, tak jak wszyscy apostołowie, którzy chodzili z Panem Jezusem. Ale wszyscy mieli taki obraz Mesjasza ziemskiego, Mesjasza politycznego, który odnowi Izrael, odnowi Królestwo Izraela, pokona Rzymian i teraz Izrael będzie tak potężny jak Rzym. Na to liczyli już wcześniej, przed Judaszem też ubiegali się inni, aby zająć pierwsze miejsca w przyszłym Królestwie Pana Jezusa. Wiemy, że Jan i Jakub wraz z ich matką starali się o to i prosili Pana Jezusa, ich matka prosiła, żeby ci jej synowie zajęli miejsce po prawej i po lewej stronie Pana Jezusa w Jego Królestwie. I Pan Jezus im odpowiedział: nie wiecie, o co prosicie, czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Oni odpowiedzieli: możemy, możemy. Nie zdawali sobie sprawy z tego, jaką drogą idzie Pan Jezus. Judasz też sobie nie zdawał sprawy i też wyobrażał sobie Mesjasza politycznego. I ta jego chciwość, ta jego kłamstwo, to jego kombinowanie doprowadziło go do tego, że, jak mówią bibliści, starał się Pana Jezusa zmusić, by zaczął się wreszcie zachowywać jak Mesjasz, ten, na którego oni czekali, którego sobie właśnie wyobrażali jako dowódcę wojskowego, jako świetnego polityka. I pomyślał sobie, że jak postawię go pod ścianą i nie będzie miał innego wyboru, to wreszcie okaże się Mesjaszem. I się przeliczył, bo drogi Boga są inne niż drogi ludzkie. Tak jak i my w naszych kombinacjach się przeliczamy. Bracia i siostry, to jest ta ważna rzecz, ta, o której właśnie śpiewaliśmy w tym psalmie. Czyste serce. Stwórz mi, o Boże, we mnie serce czyste. Serce na wzór serca Jezusowego, który ufał totalnie Ojcu, na wzór serca Najświętszej Maryi Panny, na wzór serca świętych. I Pan Bóg nas tak przez życie prowadzi. Dlatego, tak jak wczoraj mówiłem w kazaniu pasyjnym, daje nam doświadczenia życia, daje nam krzyże, ciężkie krzyże. Czemu nam je daje? Właśnie po to, aby oczyszczać nasze serca, aby usunąć z naszego serca to, co jest najgorsze, to, co najbardziej zasłania w naszym życiu Pana Boga. A co zasłania najbardziej Pana Boga? Co jest, można by powiedzieć, największą nieczystością? To jest nasza pycha, nasza pycha.
To, że my siebie stawiamy w naszym życiu na miejscu Pana Boga, że to ja w moim życiu jestem najważniejszy, nie Bóg. Wczoraj w modlitwie mszalnej słyszeliśmy: Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że Twój Syn wziął na siebie krzyż, wziął mękę, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania. My dlatego świętujemy ten Wielki Tydzień, dlatego też mamy drogę krzyżową, mamy te wszystkie nabożeństwa, aby brać przykład z Jezusa Chrystusa, aby uczyć się tej Jego pokory, bo bracia i siostry, pycha jest kłamstwem. Pycha jest kłamstwem, jest oszustwem samego siebie, że jest się kimś innym niż jest faktycznie, że jest się panem swojego życia, że jestem kimś lepszym od innych. To jest jeden wielki teatr, który my tworzymy jako ludzie pyszni. I Pan Bóg tę pychę chce w nas zniszczyć, pokazać nam prawdę, to znaczy nauczyć nas pokory, bo pokora jest prawdą. Pokora jest prawdą o nas. Tyle, że można prawdę o człowieku, prawdę o sobie samym rozpoznać tylko wtedy i przyjąć tylko wtedy. Ta prawda o nas, przykra prawda, nie będzie wtedy upokorzeniem, jeżeli odkryjemy miłość Pana Boga. Tylko w świetle miłości, w promieniach miłości Boga do nas możemy żyć prawdą o sobie samych, o własnych słabościach, o własnej grzeszności. Tylko tak. Inaczej, bez tej miłości Boga, prawda o nas będzie dla nas upokorzeniem. Tak jak to słyszymy, zresztą usłyszymy to jutro, czy pojutrze, w tej pieśni o słudze Jahwe. Pan Jezus mówi w tej pieśni, prorok mówi, wkłada je w usta, te słowa w usta Pana Jezusa. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem, podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym brodę. Nie zasłoniłem mej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Jeśli opieramy się rzeczywiście o miłość Pana Boga, tak jak opierał się Jezus Chrystus, tak jak opierali się święci, to wtedy te wszystkie upokorzenia, których możemy doznać, nie zaszkodzą nam, nie odbiorą nam prawdziwej godności, bo prawdziwa godność nasza polega na tym, że jesteśmy nie tylko stworzeni przez Pana Boga, ale przez Niego ukochani. Dlatego dziś przez to Słowo Boże i w tej nauce jesteśmy wezwani do tego, Aby Panu Bogu się powierzyć, aby unikać dróg Judasza, które są bardzo blisko naszych dróg i bardzo blisko dróg tego świata. Wcale Judasz nie jest daleko od nas. Nie myślmy, że, że to jest ktoś, od kogo możemy się odżegnać. Jak wam pokazywałem, to się zaczyna od tego, że człowiek stawia coś innego na miejscu Boga, że stawia pieniądz, że jego serce nie jest przy Bogu, że chodzi swoimi drogami, że Pana Boga chce użyć do swoich celów i wchodzi na tę straszną drogę zdrady. Bo mamy świętego Piotra jako inny przykład. Owszem, człowieka, mężczyznę mocnego, ale jednak człowieka, którego serce jest bliskie Jezusa, który ma te swoje fałszywe wyobrażenia, ale nie stawia nic ponad Jezusa. I owszem, upada ze słabości. Upada ze słabości, bo w pewnym momencie chociaż zapewniał Pana Jezusa, że pójdzie za nim do więzienia i na śmierć, ale trwał jednak przy Panu, trwał jednak. Był, okazał się słaby, dał się zwyciężyć lękowi, ale nie kombinował. To jest to, co jest najważniejsze u świętego Piotra przy wszystkich jego słabościach. Nie kombinował. Upadł z lęku, że poniesie konsekwencje, że i jego mogą ukrzyżować tak jak Jezusa. Wtedy się jeszcze bał, wtedy jeszcze nie miał w sobie mocy Ducha Świętego. Ale kiedy dostrzegł, co zrobił, zapłakał. I mówi tekst Ewangelii świętego Łukasza, wtedy Pan spojrzał na Piotra. I Piotr zobaczył miłosierne oczy Jezusa. I to go ratowało, nawet jeśli do bólu strasznego, do łez, do gorzkich łez. Wiecie, co to znaczy, kiedy mężczyzna wybucha głośnym płaczem? To jest, to jest niesamowicie mocne. Nawet jeśli doświadczył tak bardzo swojej biedy. Mówią, e, mówi tradycja Kościoła, że potem, kiedy wspominał to wydarzenie, ciągle płakał i że na jego policzkach wyżłobiły się bruzdy od łez, na wspomnienie tego, że, że Pana się zaparł. Ale cały czas był blisko Jezusa, był sercem blisko Jezusa i, i Pan go wyciągnął z tego doświadczenia. I, i nie tylko, że go wyciągnął, to trzykrotne pytanie, czy kochasz mnie, czy miłujesz mnie, ono było jakby potwierdzeniem właśnie tej bliskości Piotra w całej jego słabości, bliskości do Jezusa. Judasz, którego serce było daleko od Jezusa, który chodził swoimi drogami, który kombinował, skończył strasznie.
Skończył jak wisielec, samobójca. A Piotr skończył jako jeden z, jako namiestnik Jezusa Chrystusa, mimo swojej słabości. Bo, bracia i siostry, dla Pana Boga problemem nie są, nie są nasze słabości. On z większych słabeuszy niż my tu wszyscy uczynił wielkich świętych. Ale dla Pana Boga problemem jest nasza niewiara. To właśnie nieczyste serce, to, że, że to serce, że to patrzenie na Pana Boga, na miłość do Pana Boga zasłaniają inne rzeczy ważniejsze niż Bóg w naszym życiu. Stwórz w nas, o Boże, stwórz, o Boże, we mnie serce czyste, aby kochało Ciebie, aby było na Ciebie otwarte. Spraw, abym był zawsze pokorny i prosty, pokorna i prosta w relacji do Ciebie, żebym nigdy nie wszedł na drogi kombinatorów, oszustów, kłamców, które oddalają od Ciebie i które są tak naprawdę drogami złego ducha, tak jak, jak Twój Syn, jak Pan Jezus mówi. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, co nadto jest, od złego pochodzi. Stwórz w nas, o Boże, serce czyste. Amen.